Hej, cześć, Marko, jestem Blind i witam was w kolejnym odcinku z Trove'a. Tym razem e, pokażę wam, jak dostać się na wyższe tiery w Geodzie, czyli w tych cave'ach, które e, tutaj właśnie zwiedzamy. No, aktualnie znajduję się na Moonglow Grotto, ale to, to e, jakby e, nie ma znaczenia, na których cave'ach, bo to jest w zasadzie e, to samo. Więc cóż, wybieramy sobie jakąś, jeśli, no, na, na początku oczywiście respimy się tutaj na, na tej platformie, no i wybieramy sobie jakąś ścieżkę. Ścieżka nie ma znaczenia, yy, idziemy sobie w którą tam sobie chcemy. No i cóż, podążamy sobie tutaj właśnie tą, e, tymi ścieżkami, tymi cave'ami w dół, czy tam do góry, czy tam, nie wiem, no gdziekolwiek. Po prostu sobie idziemy do przodu, dopóki nie ma jakiegoś e, rozwidlenia, dopóki nie ma jakiejś, e, jakiejś większej ilości przejść. I właśnie sobie tutaj tak idziemy, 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 spadamy sobie w dół, idziemy sobie tutaj. Tutaj korzystamy z naszego haka oczywiście jak najczęściej, żeby tutaj trochę szybciej się poruszać. Tutaj robimy jakieś role i mamy roz-, pierwsze rozwidlenie. Więc mamy tutaj dwa przejścia. No i cóż, musimy jakby wybrać któreś, żeby dojść do, no, do tego tieru drugiego. Więc jak widzicie, tutaj mamy taki jakby mm, taką bramę. I to jest brama, która nie doprowadzi nas, nie doprowadzi nas do, do drugiego tieru. Tutaj jest jakby dead end, jakby ślepa uliczka. Jest to po prostu jakby taka grota, krypta, w której są jakieś, jakieś większe ilości rzeczy, czyli na przykład jest więcej surowców, jest więcej roślinek na przykład, albo jest na przykład jaskinia z tymi, jest jaskinia z kryształami. No ale tędy nie dojdziemy do, do tieru drugiego, więc po prostu jeśli chcemy dojść na wyższy tier, to takie coś omijamy, takie, takie właśnie wrota omijamy i idziemy właśnie przez takie, które po prostu tego nie mają. Takie po prostu o czyste, czyste przejście, bez właśnie żadnych takich tych. Oczywiście możemy trafić na coś takiego. No idzie teraz, no to wystarczy się po prostu rozejrzeć i rozejrzeć. Jak widzicie, tutaj mamy po prostu przejście w górę. Są też przejścia w dół, e, więc tutaj też trzeba się po prostu rozglądać za tymi przejściami i po prostu e, jeśli się zgubimy, to na przykład się cofnąć, nie? Bo też, też czasami tak się zdarza, że po prostu pójdziemy za daleko, no i trafimy właśnie na, na, ten, na tą bramę. No i czasami trzeba się cofnąć, nie? Bo po prostu e, źle żeśmy poszli. Więc no, trzeba się po prostu rozglądać, nie? Jeśli źle pójdziemy, e, no to, to już e, to już trudno, nie? Już trzeba troszeczkę się cofnąć. No a z tym bugiem, który pokazywałem wam w filmiku, który powinien się pojawić albo pojawił już się na kanale, no to po prostu to nie będzie problemu raczej z gazem, żeby dojść na wyższy, na wyższy tier. No i cóż, następne przejście, znaczy następne rozwidlenie i kolejne jakby dwie, dwie drogi. No jak widzicie, tutaj mamy przejście normalne, więc idziemy od razu tędy. Nawet nie musimy, nawet nie musimy się tam patrzeć, no bo wiemy, że tutaj jest jakby przejście dalej, bo tam już po prostu wiemy, że, że jest ten, jest, jest ta brama po prostu z, z tym cave'em takim zamkniętym, co nie. Więc po prostu teraz idziemy tutaj dalej i szukamy po prostu kolejnego, kolejnego rozwidlenia. I tak po prostu idziemy przed siebie, aż dojdziemy do, do tieru drugiego. I tak samo robimy przez, tak samo robimy w tierze drugim, tak samo robimy w tierze trzecim, czwartym i piątym. Po prostu szukamy przejść bez, bez tych bram. I tak to właśnie wygląda mniej więcej. No i jak widzicie, o, proszę bardzo, doszliśmy do, do tieru drugiego. Tak, tak wygląda brama właśnie na tier drugi. Mamy takie dwa świecące bloczki. Na tierze trzecim oczywiście świecą się trzy, czyli te dwa tutaj i ten na górze. Na tierze czwartym świecą się tutaj te dwa na bokach i tier piąty oczywiście świecą się wszystkie, wszystkie pięć bloczków. Więc no, tak właśnie wygląda jakby, no, poradnik, jak właśnie dostać się na wyższe tiery. To samo, jak już mówiłem, będzie wyglądać, tak, tak samo przejście będzie wyglądać na, z tieru drugiego na tier trzeci, z tieru czwartego na, na tier, znaczy z, z tieru trzeciego na czwarty, z tieru czwartego na piąty. Więc po prostu trzeba iść tam, gdzie nie ma właśnie tych e, bram takich zwykłych. I wypatrujemy po prostu takiej o, jak tutaj, czyli takiej ze świecącymi bloczkami. No i cóż, mam nadzieję, że ten poradniczek Wam się podobał. Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.